Cześć, hej, siemanko, ziomeczki, z tej strony oczywiście ja, coomy, a dzisiaj was witam bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na naszym kanale. Dzisiaj sobota, także witam was w odcinku, który możecie coś wygrać. Dokładnie, są ze mną moi widzowie z Discorda, którzy mogą się teraz właśnie przywitać. Dobra, mordeczki, także to są właśnie osoby z live'a, tutaj pozdro live są ze mną na kanale i one dzisiaj będą walczyć o Robuxy, dokładnie. A zaraz wam wytłumaczę wszystkie zasady, także tutaj pozdro live, pozdro odcinek, wszyscy piszą. Także ja tutaj już idę na odcinek i zaraz wam wszystko wytłumaczę. Dobra, mordeczki, także pewnie pytacie się, o co będzie dzisiaj chodziło w dzisiejszym odcinku. Ja teraz lecę się schować gdzieś do budynku na przykład policji i tam się schowam i osoby będą musiały mnie znaleźć. I ten, kto mnie znajdzie, ten dostaje po prostu 40 albo 50 robuxów. Ja tutaj mogę zostawić, jak widzicie, jakieś samochody dla zmylenia czy coś takiego. Oraz, moi drodzy, będzie około 4-5 rund, także myślę, że mega spoko. Ja zaraz ich wpuszczę wszystkich na serwer, ale jeszcze nie chcę, żeby wiedzieli, gdzie ja się schowam. I teraz powiecie sobie, że no mogą mieć minimapę i to jest w sumie prawda, więc fajnie jakby jednak każdy to wyłączył, bo no w sensie ja ich mogę zabijać w razie czego, tak? Albo mogę im uciekać i tak dalej, i tak dalej, więc mi się zdaje, że jak na razie tutaj będzie dosyć dobre miejsce. Oni muszą mnie dotknąć i ja mam tutaj taki fajny pomysł, także naprawdę fajnie jakby każdy grał uczciwie i wyłączy tą minimapę, a ja ich wpuszczam już na serwerek. Dobra, mordeczki, oni mogą już mnie szukać, także zaczyna się prawdziwa akcja. Ja tutaj posłużę się bardzo ważnym trikiem, bo dzięki niemu mam szansę jakikolwiek wygrać. Już oni tutaj chyba biegną do mnie, ja się mega boję. O, biegną, biegną, biegną. O nie, nie mogę wchodzić, co jest grane? Nie, znalazł mnie już Barty Comic. Dobra, nie mogłem wejść tu, to jest zbugowane. Barty Comic wygrał. Coś mi tu śmierdzi, że ktoś miał włączoną mapę. Coś mi tu bardzo śmierdzi, Barty Comic, że miałeś włączoną mapę. No ale dobra. Dobra, to Barty Comic wygrał pierwszą rundę, wracajcie wszyscy na yarda, Simon mówi, w sensie Simon mówi, no wracajcie na yarda, ale totalny dziwne, bo nie mogłem tam wejść sobie normalnie. Ale mam pomysł, ale mam pomysł. To będzie mega dobra kryjówa. Tak coś czuję. Dobra, moi drodzy, możecie już mnie zacząć szukać. Dawaj, lecicie. Oni tam wybiegają stamtąd. Stamtąd wybiegają, może zbliżenie będzie jak lecą. Wszyscy lecą w to samo kierunek. Coś czuję, że chyba jednak macie te mapki. Tutaj jest pełno osób, szukają, szukają. Tutaj też są niektóre osoby, próbują jakoś tędy wejść. Zobaczymy, czy im się to uda. Ale mi się zdaje, że mam mega, mega dobrą kryjówkę, bo jeżeli ktoś tutaj będzie biegł, to go zobaczymy, dlatego będziemy go mogli zabić. A teraz wam pewnie zrobi się timelapse i zbliżenie, jak oni gdzieś tutaj szukają mnie. O kurczę, tutaj już niektórzy są bardzo blisko, aż parzy. <laughs> O kurczę. Przemixs był najbliżej, Przemixs był najbliżej, oficjalnie. Przemixs był dosłownie kilka kroków ode mnie. O kurde, teraz tutaj... O nie, teraz się boję.
<laughs> No, <laughs> dobra, to jest mega dobry odcinek. Już mi się podoba. Ale nie wiecie, czy Przemix był... Ja byłem może pod nim byłem, nie? A nie, że na górze, nie wiecie tego. A Przemix nie możesz <laughs> wyjść teraz. O nie, Przemix utknął, najgorzej. O nie, o nie, tutaj chyba już niektórzy wiedzą, gdzie mogę być. Chyba już niektórzy <laughs> wiedzą.
That's just how we roll now. Lately I've been living my life. I've been losing my mind. I'll be gone in
O nie! O nie, już mamy!
That's just how it goes now.
Nie! O nie, spadłem, spadłem!
That's just how we roll now.
O nie, teraz kto mnie pierwszy...
That's just how it goes now.
Muszę go zabić.
That's just how we roll now.
Okej, dobra. On ucieka ode mnie. Ja muszę sobie uciec normalnie do więzienia tutaj elegancko.
Lately I've been living my life. I've been losing my mind.
Nie, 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 nie!
I'll be gone in time.
Nie dostałem! Barty Komik druga runda! Co za fuksiarz! Gratulacje dla Barty Komika. Przemix, zobaczysz na montowaniu, jak byłeś blisko mnie.
Be back
A wy wracajcie wszyscy na jarda. Wracajcie wszyscy na jarda. Gratulacje dla Barty Komika, bo tutaj druga runda wygrana. Fajnie, że gracie fair play, bo to widać, że gracie fair play. A teraz chodźcie, chodźcie ze mną i w inne pomieszczenie was dam. Wszyscy na jarda, czekajcie, bo nie wszyscy jeszcze są. No i my się... Napiszcie teraz, czy wam się to podoba. Napiszcie tak albo nie. W Robloxie możecie napisać, czy wam się to podoba, czy tak nie za bardzo. Tak, podoba się, no to spoko, to fajnie. Możemy zrobić więcej odcinków, jeżeli takich będzie, ale tutaj trochę osób zginęło i wy teraz sobie poczekacie tutaj przed więzieniem. Przed więzieniem sobie poczekacie elegancko. Żebym ja też miał więcej czasu, sobie stańcie przy tym drzewie i nie wiem, przytulajcie się do drzewa czy coś. Raz, szybka matematyka kumaka, tutaj jakieś obliczenia będą szybkie. Raz, dwa, trzy, cztery, 8. Dobra, brakuje jednego, może to nieważne. <laughs> Co? Ja lecę szukać, jak wam powiem, że możecie, to lecicie.
I'll be gone I'll be
A ja, moi drodzy, postanowię się schować w bardzo jednym fajnym miejscu, które może nie zostać od razu rozpoznane.
goes now.
W sensie, nie jest ono trudne do zobaczenia. Dobra, mordeczki, możecie lecieć, możecie lecieć, możecie lecieć. Lećcie i zobaczymy, komu się uda po prostu. Dalej lecicie i zobaczymy, kto wygra tą rundeczkę.
Wishing that it could have all just come with ease. Late nights, 2 a.m., I barely got sleep. Hours and hours of work trying to eat. But here we are now, steady living, swarming
O nie! Nie, nikt mnie nie dotknął jeszcze, nikt mnie nie dotknął, nie dotknęliście mnie. O nie, jestem w tarapatach, jestem w mocnych tarapatach. O nie, o nie, nie mam nic do zrobienia. Muszę tylko uciekać. Niektórzy na szczęście nie wiedzą, gdzie jestem. Dobra, teraz tu pobiegnę. Może to mi się udać, może to mi się udać. Ale nie, bo tutaj jest kolejna osoba. Teraz wchodzimy szybko do budynku. Zobaczymy. O nie, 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 tu jest kto inny. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Dobra, lecimy i... Uwaga.
Living my life, I've been losing my mind. I'll be gone in time, I'll be gone. That's just how it goes now. That's just how we roll now. That's just how it goes now. That's just how we roll now. Lately I've been living my life. I've been losing my mind. I'll be gone in time.
Dobra, okaże się później na nagraniu, kto był pierwszy. Przemix.
That's just how we roll now. That's just how it goes That's just how.
Dobra, mordeczki, możecie już lecieć szukać, możecie już szukać, także ja wam życzę powodzenia i lecicie, lecicie, moi drodzy, lećcie, lećcie, lecicie. Ale pamiętajcie, że bez, oczywiście, bez czego? Bez radarku, nie? Zobaczymy sobie tutaj, jak będą wchodzić. Okej. Bez radarku, pamiętajcie.
Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, to say the words to remember.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. O nie, Przemix mnie widzi. Dobra, ej, dobra, to jest mega dobre. Coś czuję, że to mi da wygraną. Nie trafiłem. O nie, Przemix tu jest, Przemix tu jest. O nie, czekajcie, muszę uciekać. O, nie mogę tu <laughs> wejść. Dobra, nie mogę się tu chować, ale do góry możecie wejść. Przemix w ogóle, co ty robisz za chore akcje, Przemix? Ja wam się też nie mogę dać wam złapać tak łatwo, że... O nie, czekajcie, mam lepszy pomysł, lepszy mam pomysł, dobra. Ja już tę gierkę wygrałem, jak ja to zrobię. Chyba że ktoś, nie wiem, nie macie szans tak sobie. O ile się da to zrobić. Ej, kto strzelał? Bo tak nie wolno, tak jakby. Ktoś oszukał tutaj. O kurczę, nie, no znowu za dużo osób i nie będziecie wiedzieli kto. Więc ustawcie się tak, żeby może było wiadomo jednak, kto to zrobił. Oj, ktoś uderzył, ale nie mnie, ktoś uderzył, ale... A, nikt, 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 nikt. O kurde. A nie, ktoś mnie tu bije, czekajcie, ktoś tu jest ze mną. Zuziulka! Co się stało? Ale to tutaj to leci między Przemixa, bo Przemix był jakby ze mną, więc w sensie w samochodzie, więc to się też jakby liczy. Więc tutaj Przemix i Zuziulka wygrywałem tą rundę. A ja wam dziękuję za oglądanie, to jest koniec. Ustawcie się wszyscy na linii, proszę. I teraz zaraz odciszę kilka osób i powiecie swoje tutaj decyzje. Już koniec, czekajcie. Dobra, także zaraz odciszę tutaj chyba największego wygranego. Mam nadzieję, że będzie chciał z nami pogadać Bartikomik. Chcesz czy nie? Bartikomik, chcesz coś powiedzieć? Tak czy nie? Ta, dobra, to odciszamy Bartikomika. Zobaczymy, jak nam się tutaj wypowie. Halo, halo, Bartikomik.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak się czujesz, że wygrałeś dwie rundy, pierwszą po zaskakującym czasie, bo niespełna 5 sekund i wygrałeś?
No,
<laughs> Jaką taktykę brałeś? Jaką taktykę brałeś na tę gierkę?
nie, mówię, że nie można w celach na live'ach, także pierwsze, co jakby pomyślałem, to dobra, może cele.
No. Okej, dobra.
I zobaczyłem cię w wentylacji.
No to gratulacje, tutaj były takie szybkie dwie rundy.
Screena, że nie mam.
Niesamowite dwie rundy. Czy Przemix chce z nami porozmawiać? Co on pisze? Nie. Dobra, Przemix nie chce, widzicie? To boi się ewidentnie. Jeszcze do niego nie doszło, że wygrał, pewnie nie wie, co się dzieje. Tutaj próba przekupstwa mnie już po gierce. Dziękuję, ale teraz napiszcie, czy wam się podobało tak albo nie. Czy się wam odcinek podobał? Jeżeli tak, to może zrobimy jeszcze taki jeden. Także napiszcie jest, tak, tak. Chyba Bartikomikowi się najbardziej podobał.
Najłatwiejsze wygrane 100 robuxów w jego życiu. Oczywiście robuxy do nich dojdą w przeciągu tygodnia, bo muszę sobie wpaść na grupkę. A wam dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie drzewo napiszcie, a ja przypnę wam serduszko. I teraz reklama od firmy Xtron, także trzymajcie się, no i cześć, papa, na razie. Mordeczko, potrzebujesz bardzo dobrego fotelika w bardzo dobrej scenie? Bardzo dobre, że przychodzi ci firma Xtron, ponieważ mają bardzo wygodne fotele. Ja mam obecnie fotel Draco, zobacz szczegóły. Za 800 zł po wpisaniu mojego kodu dostajecie 25% zniżki, to jest ogromną kwotą. Także po prostu zapłacicie o wiele mniej, 75% tej ceny zapłacicie, więc o wiele, wiele mniej. Wysyłka za darmo, więc nie ma nic tutaj, bardzo fotel wygodny, mogę wam go polecić. Także życzę wam wszystkim, że tak powiem, miłych i owocnych zakupów z tym fotelem i radzę wam go kupować z moim kodzikiem coomy, COOMY. Także dzięki wam, trzymajcie się, no i kupujcie foteliki, piono.